Wszyscy jesteśmy aktualnie zamknięci na wielkiej apokalipsy zombie! Jesteśmy jedynymi człowiekami, którzy mogą pokonać wielką zarazę! Milki i Palion, czy damy radę?
Lolo, skup się!
Ja nie wiem, ja się boję.
Słuchajcie, słuchajcie, mamy jeden znaczący problem, ponieważ my jesteśmy tutaj tylko we trzech, nie mamy żadnych przyjaciół, a ich jest setki, tysiące, miliony! Ich jest naprawdę tutaj bardzo dużo i musimy zbudować jakiś schron, żeby się przed nimi obronić. Słuchajcie, dzisiaj idziemy, szukamy jakiegoś miejsca i budujemy schron. O!
<laughs> Co ty robisz?
Ładnie.
Trzeba schować nasze rzeczy, wychodzimy stąd.
Dobra, musimy znaleźć jakąś fajną miejscówkę.
Okej.
Troszeczkę zdobyć jakichś może nowych, lepszych itemów, bo no, na razie mamy duży, ogromny problem. I jak zdobędziemy te itemy, to idealnie... Ej, co jest to?
Co?
Ej, oła, ej, mój ekran staje się zielony.
Co? Jak to zielony?
Co?
Coś jest nie tak. Ej, mam jakąś infekcję.
Nie!
No dajcie mleko!
Jaką infekcję?
Ej, o nie, o nie, co się dzieje?
Jaką infekcję?
Nie mam... Dobra, weź, czekaj, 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 czekaj.
O nie.
Masz leki przeciwbólowe, weź sobie lek.
O, daj mi leki, daj mi leki, co tu się dzieje? To nie był lek, Milki!
To był lek, to jest painkiller.
Nie, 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 to nie jest to. Oto, że to nic mi kompletnie nie daje.
Co?
Ale Lolo, co ci się dzieje? Jaki ty masz ekran?
Opisz sytuację.
Mam zielony ekran, ej, chyba się źle czuję. Wiecie co, ja muszę iść się przespać, bo ja chyba zaraz się zeżygam. Sorki, że tak musieliście czekać, ale musiałem się zdrzemnąć.
Lolo, lepiej?
Wiecie co, miałem jakąś infekcję czy coś na 5 minut. To było dziwne. Dobra, słuchajcie, wracając. Szukamy jakiegoś miejsca w tym wielkim mieście, musimy przespać tutaj.
Czyli co, robimy schron?
Robimy schron, tylko wiecie co, fajnie byłoby stąd jakoś wyjść. Wiecie co, ja mam jeden patyk, potrzebowałbym zdobyć może jakieś drewno nawet, bo ja nie mam na przykład żadnego, wiecie, kilofa ani nic tego typu, więc ja sobie może zrobię to jakieś podstawowe...
What?
What?
Co to jest, ty?
Ej! Widzę coś na zielono, ty.
No to samo masz co ja, to samo masz co ja!
Ale nie, to nie jest, że na zielono, jest taki za mgłą jakby ekran, taki...
Tak, tak, ja miałem to samo przed chwilą. Tutaj musimy stąd uciekać, to jest jakieś złe miejsce, o bardzo nie.
Faktycznie, infekcja...
Chodźmy stąd.
O nie, dobra, czyli ja zbiorę sobie może troszkę drewna, żeby zdobyć jakieś kompletnie...
Okej.
Ej,
O!
Nie wbiegaj w te miny!
Palion!
Czemu ty biegasz w te miny?
Dobra, ale mam taką zbroję, że mi nic to nie zrobiło praktycznie, pa.
No i bardzo dobrze, no i...
Jestem Bogiem, pa.
Dobra, czekaj, robię sobie kill off.
Palion, przestań.
Zrobię sobie jeszcze tylko jakąś...
Zobacz.
Ała!
A crafting mu zepsułeś.
<laughs> Nie!
No i fajnie, super, naprawdę!
No, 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 no.
Dzięki, dzięki, super! Naprawdę dziękuję. Ja kraftowałem sobie itemy, nie?
Nie wytrzymam.
Dobra, chodźcie, uciekamy z tego miejsca, bo tutaj już za dużo czasu spędziliśmy.
Ej, bo ze mną jest coraz gorzej.
No widzę właśnie.
Źle się czujesz?
No tak dziwnie widzę.
Czekaj, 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 dobra. To masz tutaj łóżko. Albo poczekaj, chodź, skryjemy się, pójdziesz sobie spać i będzie wszystko dobrze, dobra? Bo tak to...
Nie no, spokojnie, spokojnie, weź, słuchaj, patrz, masz tabletki, weź se apap.
To jakiś dziwny apap to jest, bardzo dziwny apap.
Proszę. No mówię, że weź se apap.
Dobra, czekajcie, chodźcie tutaj.
O, lepiej, no. Teraz już jest git.
Serio? Apap ci pomógł?
No widzisz, to jest lek na wszystko, mój drogi. Ja się znałam na rzeczy.
No dobra, dobra, chodźcie tutaj, chodźcie tutaj.
Studiowałam medycynę przez 36 lat w końcu.
A, no to fajnie masz, fajnie masz. Dobra, jesteśmy teraz chyba w centrum miasta, my tutaj byliśmy w tym miejscu?
O kurde, nie, tu nas nie
Chyba nie byliśmy, nie?
Nie, nie byliśmy.
było, tu, no, ale ładnie tu.
Mhm.
Ładnie tutaj, całe szczęście, że w ogóle nie ma tych zombiaków, że te zombiaki, no teraz poszły chyba spać, ale co tam robi kangur?
No, ej, co to jest?
Co tu się stało, parek? Kangur!
Kangur.
Oż, nie, ja się nie patrzę na kangura.
Ej, dobra.
Patrzcie, tu jest telewizor.
No.
Jakieś jakby stacja
Okej.
Ruiny, ruiny.
radiowa.
O, mamy skrzynię, chipsy.
Ej, a właśnie zbierajmy te wszystkie skrzynki, zobaczmy, czy w tych skrzynkach coś fajnego będzie, bo może faktycznie...
Lolo, Lolo, trzymaj!
Co masz dla mnie?
To dla ciebie.
A co ty mi chcesz dać? Co to jest? Fu, ja nie chcę takich rzeczy!
<laughs>
<laughs>
Takie rzeczy to nie są dla mnie! O, jaka skrzynka, ale ona jest zamknięta, nie mogę jej otworzyć!
Ja nie rozumiem, właśnie niektóre skrzynki da się otworzyć, a niektóre nie.
O nie, no dobra, to jest dziwne.
Jak nie możesz otworzyć?
No normalnie skrzynka, która jest nieotwieralna.
No nie wszystkich się da.
Da się zniszczyć.
One się jakoś bagują.
No właśnie nie da.
Nie da się, fakt.
Mi się nie udało tego, faktycznie, no. Dobra, wiecie co, my musimy znaleźć faktycznie jakąś miejscówkę.
To jest.
Ja sobie przerobię może tylko to...
Nie!
O, dobra, i dawaj, ja wchodzę na górę. Chodźcie, tutaj zrobimy takie małe schody, jak chcecie. O, jakieś jedzonko, przyda się. Mamy pomidora.
Jak stąd wyjść?
Tutaj.
Gdzie jesteście, boys?
My jesteśmy tutaj obok ciebie, koło kangura. Tutaj, cześć Milki, cześć Milki.
Okej, dobra.
Dobra, miasto jest dosyć spore, więc tak, ja bym ogólnie zrobił na jakimś dachu.
No nie mogę!
Na jakimś dachu bym zrobił jakiś mały schron.
Padłem. Ej, złamałem sobie nogę.
Co?
Gdzie?
Ja mam 3
Złamaną nogę mam.
Jak złamaną nogę?
bandaże.
Złamaną mam nogę.
A masz bandaże jakieś?
Co ty gadasz?
Patrz, dropam ci bandaże. Masz bandaże.
Ej, naprawdę nie mogę nic zrobić.
Jak to No i teraz poczekaj, czy mamy jakieś leki? No ja nie mam za
Gdzie ty jesteś?
Wiecie, że nie, naprawdę nie mogę nic zrobić.
dużo leków.
Boże, ja nie mogę przejść nigdzie.
No nie, no i co teraz robimy? Palion złamał
Gdzie ty
Ale
nogę!
jesteś?
i to jest, nie dość, że mam spowolnienie, jest słabość, to nie, no to nie, zniszczona noga jest na zawsze.
No. Co? O nie, dobra, będzie trzeba ciebie zaraz gdzieś zabrać, gdzie jakoś uleczyć, nie?
No way.
Bo mamy problem w takim razie. Czekaj, a tu? Może tutaj coś będzie takiego. Ej, bo to wygląda, jakby to miała być jakaś apteka albo coś tego typu. Bo tak wygląda na biało, w sumie może wejdę na górę, może coś tutaj będzie. Nie, dobra, tutaj nic nie ma. Ej, ale w sumie? Ej, dobra, chodźmy zróbmy tutaj na przykład nasz schron.
O, już minęło.
No zobaczcie, może Milki, Milki, chodź
Ty żyjesz? No.
Nie, nie mogę.
tutaj.
No czekaj, bo ja nie wiem, gdzie ja jestem w ogóle, ja się zgubiłam.
Mi się zdaje, że tutaj byłoby dobre miejsce, żeby zrobić schron.
Muszę chyba zginąć.
Gdzie jesteście?
Nie!
Nie!
Nie mów tak!
To!
Nie umieraj. Pokaż tą nogę.
Zabijcie mnie.
Nie, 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 nie zrobimy tobie.
Zabijcie mnie.
Nie będę
Proszę.
Nie, my ciebie wyleczymy zaraz, chodź.
zabijać.
Idziemy i ciebie szukać leków i ciebie zaraz... Jest tutaj naprawdę bardzo wiele budynków, które można byłoby wykorzystać jako nasz pierwszy schron. Tylko wiecie co, my musimy jakoś tak pomyśleć, jaki schron byłby najlepszy. Czy robimy go gdzieś wysoko, czy robimy go gdzieś nisko? Jak według was powinien schron wyglądać?
Ja uważam, że ani nie wysoko, ani nie nisko.
Wow.
Jakby musimy mieć miejsce, żeby uciec, wiesz, o co chodzi. W razie czego, nie?
No, w sumie racja, w sumie racja. No tutaj w ogóle, co tutaj odkryłeś, Palion?
Są skrzynki, których nie da się otworzyć.
O.
No dobra, to jest akurat dziwne, to jakby jakieś zablokowane, może jakiś klucz trzeba do tego specjalny?
Się...
No nie wiem, jak to szczerze zrobić.
No nie da się nawet, nic nie pisze właśnie, jakby było
Mega głupie.
No.
zbugowane.
No to mega dziwne jest faktycznie. Dobra, wiesz co? Dobra, wyjdźmy z tego budynku i znajdźmy to miejsce faktycznie na ten schron, żeby tutaj coś zrobić. Ej, tutaj jest o wyjście, dobra. Kurczę, gdzie by to zrobić? Tu się już pojawiają jakieś potwory!
Chodźmy bardziej do centrum.
Właśnie, ale pośpieszę się, bo się robi noc, chłopaki, a to nie wróży zbyt
No, chodźmy, tak, tak. Dobra, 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 dobra.
Wiecie, że będzie pełno zombie zaraz.
dobrze.
No wiem, dlatego musimy szybko się zebrać.
No właśnie, idziemy szybko.
Dobra, czekajcie, tutaj nie, kurczę. Może gdzieś tutaj, w tym miejscu?
Ej, ten szary budynek po prawej.
No, on wygląda, jakby był dosyć dobry i w sumie dużo miejsca by było.
Ten, takie blokowisko?
No bo można gdzieś uciec, wiesz, o co chodzi, ale trzeba sprawdzić, czy
No. Wiesz, żebyśmy...
Ej, jakie kaktusy tu są?
są, nie ma zombie.
Kaktusy? Ej, faktycznie kaktusy, dobra.
No. Żyją.
No to super, dobra, to chodźcie może na samą górę. Ej,
Więzienie!
Bez kitu.
więzienie. Ej, dobra, to będzie dobre miejsce, to będzie na pewno dobre miejsce. Dobra, chodźcie na górę. Ej, zrobimy sobie jakiś taki mały, mały schron, zbudujemy sobie jakieś
Czemu tak dziwnie wchodzisz?
Jak ty chodzisz, Palion, ty tak
łóżeczka.
<laughs>
Ty, śmiesznie wchodzicie, no.
nogami trzęsiesz.
Ty.
Tak jakbyś płynął po drabinie.
<laughs>
Ja nie mogę, dobra, chodźcie tu, zniszczę to szkło. I chodź na samą górę, tak, zrobimy gdzieś tutaj w tym miejscu.
Jak najwyżej, jak najwyżej, no.
O, ej, patrzcie, tutaj.
Ała.
Ej, to jest idealnie.
Tutaj będzie dobrze, jeszcze możemy wejść nawet na samą górę i zobaczymy, czy tutaj będzie jakieś takie miejsce, będzie szybko można uciekać.
Pięknie. Uważajcie na zombie.
I wiecie co, mi się zdaje, że tak. O, dobra, na pewno tutaj będzie dobre miejsce. Patrzcie, mamy widok na całe miasto z każdej strony.
Tu na dachu?
O, zarąbiście, no.
Z każdej strony mamy miejsce naprawdę na wszystko, nie? Dobra, wiecie co, ja już robię crafting. Robię crafting i możemy sobie odłożyć nasze itemy w końcu, bo my mamy tyle itemów różnych.
Do skrzynki. A masz drewno?
Dobra, tak, ja miałem drewno. O, patrz, mamy skrzynki, ej.
Co to za skrzyń? No.
Czemu się nie da otworzyć?
Zarąbista skrzynka, no, naprawdę.
Czemu nie mogę jej otworzyć? Ej, a może ją wziąć?
Ej, a ja sobie ją poniosę, no, fajnie.
Czemu nie da?
No nie gadaj.
Czemu jest napisane, że jest X?
Jakie głupie.
Właśnie nie wiem. Jakby te skrzynki są jakieś zamknięte, czy co? No nie możemy w ten sposób itemów odkładać.
Halo, skrzynko.
No nie mogę.
No nie, no co my teraz zrobimy? Teraz nawet nie możemy itemów nigdzie położyć.
Dobra, wiem, beczkę, zrób beczkę, zrób beczkę w takim razie.
No beczkę, no to niby tak, ale czy ja mogę w ogóle zniszczyć to?
No.
Czekaj, bo ja mam mało drewna dosyć. Mogę sobie zrobić tylko tą siekierę, zrobię sobie w razie co. O, dobra, siekierę. I spróbuję to zniszczyć, ale widzicie, tego się nawet nie da zniszczyć.
No co jest grane?
Co to jest?
Ja mogę to zniszczyć łapką.
No łapką, no tak, ale jak niszczysz to łapką, to to nie wypada.
A! No, bez kitu.
Ja nie mogę, dobra, wiecie co, no tutaj będziemy mieć wielki problem. Zabraliście może sobie łóżka z tamtego schronu, czy nie?
Nie.
Nie. <laughs>
A, czyli mamy jedno łóżko na trzy osoby, no wyśmienicie!
No, damy radę.
No ja... No nie wiem, czy damy radę.
Pomieścimy się, ja śpię w stopach.
Dobra, słuchajcie, musimy iść mimo wszystko na łowy i zobaczyć po jakieś itemy, nie?
What? <laughs>
<laughs> O.
Co?
What? To jest jakieś zbagowane.
Co się dzieje?
Ej! Zaraz stracimy...
Nie ma łóżka.
No i straciliśmy łóżko.
Jezu.
To jest.
No i było łóżko, łóżko nie ma.
To jest dziwne.
No i super, superancko.
Jak <laughs> straciliśmy łóżko?
No nie wiem, no tutaj było normalnie łóżko, a tego łóżka nie ma już. Ja nie mogę, dobra, ja tylko ja to będę budował, patrzcie, ja już postawiłem pierwsze rzeczy.
Nie no dobra, poszukajcie. Palion, pomóż mi przeszukiwać ten budynek, bo tutaj na pewno są jakieś skrzynki i zdobędziemy itemy.
No, musimy coś znaleźć, musimy znaleźć.
Ale to są skrzynki, które nie da się otworzyć.
Wiecie co, dobra, ja sobie tylko zrobię tak, ja ustawię sobie tutaj waypointa, bo mamy taką wielką mapę i w tym miejscu zrobię tak, tylko gdzie tu zrobić waypoint? O, waypoint. I teraz mogę zrobić tak, o, tutaj, gdzie to się ustawia waypoint? Wiecie, jak się waypoint ustawia? Jak chcę sobie ustawić, żeby tu wiedzieć, że mamy tutaj schron w tym miejscu.
Czekaj.
Albo na Y chyba.
Tutaj, o jest! B, na B, na B, create waypoint, dobra.
Albo B, no.
Nazwę to tak, tymczasowy schron.
Na B to masz? Ja nie mam.
No dobra, damy sobie to, globalny. O, dobra, dam sobie, poczekaj, globalny. I dam sobie zatwierdź. Okej, i czy macie ten taki T na ten?
To.
Nie, nie, to tylko ty widzisz.
Chyba te.
Tylko ja widzę, no dobra, to ja sobie zrobiłem, tutaj mam waypoint.
Ej, mam jakieś itemy.
O, no to super.
Znalazłam trochę drewna jak coś.
No to dobra, to drewno się przyda.
Więc masz ty to, no. Masz pół staka tylko, nie ma więcej.
Przydałoby się, jakiś kobel nam się przyda, no git, no git.
Szukam. O, ja mam na Y, chyba.
Na Y masz, dobra, a jak zrobić beczkę?
No.
Beczkę się chyba robi tak.
No zrób jakąś tą beczkę, bo nie, te skrzynki coś są popsute, naprawdę.
Ty, domowa skrzynia? Ty, a jakbym taką postawił?
Ja idę szukać dalej.
Ej, to też nie działa. Ej, te skrzynki normalnie nie działają tutaj w tych budynkach, jakby one były jakoś zabezpieczone przed nami. Mega, dobra, to jest akurat mega dziwne, szczerze, dobra.
Nie rozumiem, o co chodzi.
Ale beczkę, czy jak się robi beczkę? Jak się robi beczkę?
A, musisz zrobić półpłytki chyba, z tego co pamiętam.
O, ja nie mogę, takie skomplikowane rzeczy wy chcecie tutaj robić?
Jak z półpłytki?
No, nie półpłytki, tylko jak to się nazywa?
Półbloki.
Slaby, no.
No dobra, i ile tych slabów?
No nie wiem, dwa i chyba dwa na górze i po prawej jakby kolumna desek i po lewej.
Co? Dobra, nie, ja ci daję, gdzie ty jesteś, Miki.
Dobra, czekaj, no ja już przeszukuję ten budynek.
No to przeszukiwaj, bo my obecnie jesteśmy na samej górze.
No wiem!
Jak otworzyć tą skrzynkę?
Nie, musimy się dowiedzieć, jak otwierać te skrzynki, bo bez tego to my będziemy mieć ogromny problem, naprawdę, nie? Ja nie mogę, ej, dobra, a może tutaj coś będzie?
Dobra, mam. Tutaj coś, nice.
Dobra, Papilon, słuchaj, my idziemy we dwóch i jak nam się coś stanie, to będzie problem.
Ej, no nie zostawiajcie mnie tutaj!
Czekaj, crafting, dobra, ej.
<laughs>
Przestańcie, bo ja dopiero przyszłam. Ej, no przyszłam do was, gdzie wy jesteście?
No my zbieramy itemy, o kraty!
No już przenieśliśmy bazę.
Kraty się przydadzą.
Mega, fajnie. Ej, dobra, mam cobblestone'a jak coś.
Kobel się też przyda, kobel się też przyda. Ja to zbiorę tylko te itemy, tylko co mogę wyrzucić? To, słomę, po co mi słoma? Zbiorę te kraty, te kraty się przydadzą, będziemy mogli tam więzić na przykład Milki.
Excuse me.
No tak, bo na przykład jeśli będzie taka sytuacja, że no,
O, beczki można.
No, to działa, tak.
beczki można? No to super, to będziemy się w beczkach urządzać na razie. Dobra,
No ale to co z tymi skrzynkami jest?
Nie wiem w ogóle.
nie wiem, dobra, te skrzynki są bardzo dziwne, może w dzień można je tylko otwierać?
Ej, i weźcie pochodnie, pochodnie też to trzeba było znaleźć.
Dobra, czekajcie, ja tutaj chowam, co ja mam za itemy. No i na razie mamy tylko tych itemów tyle, nie?
Ale syf.
Dobra, wezmę bandaże, bo bandaże się nam przydadzą.
Ale żeś zasyfił to całe.
No trudno, no takie życie, nie? O, to jest!
Co jest?
Co to było?
Co jest tam, Miki?
Flarę rzuciłam.
Co?
What?
No.
Aha, faktycznie. Lol. O dobra, dobra, to ta flara to akurat. Ej, mamy faktycznie, mamy patelnię nawet! Red flarę? Ej, dobra, super, dobra, to jest akurat na pewno mega, mega fajne.
O, Palion, powaliło ci, jeszcze się wystraszyłam, myślałam, że to jest zombie.
Mamy umbrellę. A gdzie jest kobel? Tu jest kobel, tu jest kobel. Dobra, wiecie co? Ja zrobię może płotki, takie mury, bo one nie umieją przechodzić przez te mury, to na pewno się przyda. Więc ja to spróbuję jakoś tak ogrodzić. Zrobię sobie coś takiego. I do tego miejsca dawaj.
Mhm. No ej, a ja...
Okej, tutaj. No to dawaj, wchódź tutaj, tędy.
Chudź.
O, jesteś, dobra.
Ej, mucha, mucha, Jezu, się wystraszyłem.
Chudzę.
Ty się muchy boisz!
No bo tak wiesz, tak przyszła.
Przecież mucha to jest małe zwierzątko, ono ci nic nie zrobi, taka mucha mała. Dobra, tutaj zrobimy.
Zróbmy więcej tych beczek.
No, ej, to Mirki rób beczki.
Ja nie mam drewna, dajcie drewno.
Ja mam drewno, rzucam drewno. Ja tutaj stawiam płot, żeby nas tutaj odgrodzić.
Thanks.
Myślę, że w sumie do tego miejsca będzie dobrze, jak postawiłbym płot. Tak, o, dobra. Ej, dobra, stracimy całego kobla na te głupie mury. Ja nie mogę. Ale my musimy to jakoś tak zrobić, bo przecież nas te potworki zaraz zjedzą tutaj, nie?
Ile beczek?
Kurde, zamknięte, no nie mogę.
Lipka. Ile mam beczek zrobić?
Dobra.
No tak, jeszcze jedną zrób na wszelki.
No. No, beczki się przydadzą, beczki się przydadzą na pewno, dobra. Tutaj więcej to, okej, dobra, jeszcze parę murów i będziemy mieli naprawdę już jakieś miejsce, gdzie będziemy mogli się chociaż przez chwilę poczuć jakoś bezpieczniej, a nie, że nas gryzą jakieś zombiaki normalnie, to jest niesamowite, nie?
Na razie jest tragedia.
Zombie!
<gasps> O nie, szybko!
Zombie! Pojawiły się nagle!
Ile on ma?
O kurde mol.
Czemu on ma tyle życia? Ono się unosi!
Czemu ma tyle życia?
Jasny gwint.
Ono ma 40 HP!
Nie no, super. Jeszcze pioruna jeszcze dostała.
Ja
Patrz, patrz!
Nie, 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 nie.
piernicz.
Mnożą się, mnożą się!
Wyśmienicie.
Zostawcie mnie.
Patrz, czemu w dzień się pojawiają potwory?
To jest w ogóle nielogiczne.
Nie wiem, nie mam pojęcia. A czemu ma tyle życia? Ej, a może dropniemy tą zbrojkę? Pomóżcie
Dobra, to jest
O, byłoby
mi.
nienormalne.
super.
Dobra.
Uważaj, Palion.
Ła, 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 ła. Nie było łatwo ich pokonać, bo to są naprawdę, no dosyć trudne mobki, w sensie, no,
Za dużo mają życia, za dużo.
Ja mam dosyć już.
naprawdę. Ale nie podoba mi się to, że one w ogóle się tutaj u nas respią. Może właśnie jakoś oświetlimy to bardziej, co?
No ja właśnie tutaj zdobyłam pochodnie i tutaj staram się oświetlić, bo katastrofa,
Ja nie mogę.
Czemu one w dzień przychodzą i się nie palą w
nie?
Nie wiem, to
ogóle?
To też jest w ogóle, one są jakieś zmutowane.
Z jakiś...
one są zakażone wirusem właśnie chyba tym jakimś czy coś.
Świat cięższych zombie.
Ja nie mogę, no naprawdę tutaj jest... O, ale mogę mieć przynajmniej sobie chipsy mieć, o. O, o, painkiller, a ten painkiller to też się może przydać, bo w sumie on leczy jakoś, nie?
Tak, one leczą, no.
Aj, no dobra, no wiecie co, no mogę wam powiedzieć tylko tyle, że my musimy serio zrobić jakiś taki prawdziwy schron, bo z tym schronie to my długo nie podziałamy, nie? Możemy sobie tutaj zrobić, wiadomo, jakieś łóżeczka, żeby tutaj spać, jakieś ewentualnie zejście. Jeszcze myślałem nad tym, żebyśmy ogarnęli na przykład jakieś takie szybkie zejście na dół, czyli na przykład, wiecie, weźmiemy sobie jakąś wodę na dole, rozlejemy i żebyśmy mogli szybko stąd uciekać, nie?
Palion, czemu ty miauczysz?
Broń trzeba ogarnąć.
No, najszybciej.
A!
Jak najszybciej trzeba ogarnąć broń. Bez tego to my w ogóle nie możemy się stąd ruszać, no bo no, nie damy sobie rady, nie? Totalnie, totalnie.
Miauczę, bo mam miauczące buty, dlatego.
<laughs> Aha.
<laughs> Dobra, ekipa, słuchajcie. Akcja wygląda tak. My musimy się uzbroić. Papilon, to jest w twojej gestii. Idziemy w poszukiwania i idziemy się zbroić.